Instytucje kultury w związku z sytuacją, jaką obecnie mamy na całym świecie, musiały przenieść się do internetu i tam pokazać swoje wystawy, projekty i wszystko to, co przygotowali dla publiczności. Krakowska Cricoteka funkcjonuje tak jak przed pandemią, jednak w zmienionej formie.
Staramy się jakby być jeszcze obecni w rzeczywistości i prowadzić takie realne działania na tyle, na ile nam oczywiście pozwolą okoliczności zewnętrzne, ale część programów prowadzimy online. Takim przykładem są na przykład Polifonie Dzieciom, czyli koncerty, eksperymentalne koncerty dla, koncerty dla dzieci, które działy się na przełomie sierpnia, września i października, a które są dostępne na naszej stronie.
Oprócz tego znajdziemy tam również podcasty poświęcone wystawie Tadeusz Kantor Widma, które przenoszą nas do nieco mrocznego świata w otoczeniu ponad dwustu obiektów teatralnych. Ale to nadal nie wszystko, czym obecnie zajmuje się Cricoteka.
Jesienna to jest nasz jakby jeden ze sztandarowych projektów obecnie, ponieważ jest to miejsce ściśle związane z Tadeuszem Kantorem. To są wiadomości na temat w ogóle pracow-, prac-, pracowni Tadeusza Kantora i tego miejsca, w którym spędził ostatnie cztery lata życia. Miejsce, które jest związane również z ogromną spuścizną twórczości z ostatnich czterech lat. To jest ogromny materiał i ten materiał to jest to, czym chcemy zachęcić ludzi do tego, żeby stale nas odwiedzali, byli obecni nawet online.
Kolejnym takim przykładem, który jest trochę działaniem hybrydowym, to Laboratorium Kostiumu. Jest to projekt edukacyjny, międzypokoleniowy i w ramach tego projektu przygotowaliśmy pakiety, tak zwane warsztaty na wynos. Są to pakiety przygotowane przez pedagogzki teatru, ilustratorki. Też jakby zaangażowaliśmy do współpracy artystów właściwie z całej Polski. Można przyjść do nas, do Cricoteki, do kasy, taki warsztat sobie odebrać i wspólnie w domu całą rodziną spróbować coś twórczo podziałać.
Więc póki to możliwe, wybierzmy się do krakowskiej Cricoteki lub skorzystajmy z bogatej oferty ich kultury w sieci.